Problem, który może się pojawić nam w spowiedzi, to są skrupuły. I to jest fatalny problem. I Ignacy Loyola też przez taki problem przechodził. Jego skrupuły zaprowadziły na granicę samobójstwa. To znaczy on, opisując swoją autobiografię, opisując siebie z tamtego okresu, mówił, że no, miał myśli, żeby się rzucić w otchłań. Dosłownie. Nie? Stał nad przepaścią, myślał, żeby się rzucić. Skrupuły są działaniem złego ducha w człowieku. I tak to sobie trzeba nazwać jednoznacznie. Skrupuły są efektem działania złego ducha w człowieku. Skrupuły są chorobą duszy. Mogą też bazować na naszych mechanizmach psychicznych. Nie? To znaczy na przykład związanymi z jakimiś natręctwami. Nie? Czyli natręctwami, które ukierunkowują nas w stronę ciągłego poszukiwania czystości. Jakiejś potrzeby czystości. Jakby skrupuły, one jakby prowokują to, że człowiek ma ciągle wrażenie, że jest nie do końca wyspowiadany. Ja jestem ciągle nie do końca wyspowiadany. To znaczy, no byłem u spowiedzi, powiedziałem wszystkie swoje grzechy, ale z drugiej strony no ciągle jestem jakoś niespokojny, bo może ja źle określiłem wszystkie okoliczności mojego grzechu. Nie? Bo może jest tak, że może określiłem dobrze, ale może ksiądz nie zrozumiał. Nie? I może ksiądz nie zrozumiał tych okoliczności. I autentyczne historie, może jak ja się spowiadałem, to akurat organy głośno grały i ksiądz nie usłyszał moich grzechów. Nie? Więc ja mam ciągle wrażenie, że jestem niedowyspowiadany, że ja muszę znowu od początku. I że lepiej jest w ogóle spowiadać się z grzechów, co do których ja w ogóle nie wiem, czy zgrzeszyłem, żeby je tak w gwoli takiej furtki, jak gdyby, a gdyby jeszcze, no to dorzucam jeszcze jakieś kolejne grzechy i spowiadam się, jakby spowiedź wtedy dla mnie jest ogromnym utrapieniem, bo ja muszę wyrecytować swój wierszyk różnych grzechów, które zwykle popełniałem, bo może akurat w tym miesiącu też tym grzechem przez to przekroczyłem prawo, a jeżeli tego nie wypowiem, to mam wrażenie, że Pan Bóg po prostu mnie potem ukarze, zemści się na mnie i w ogóle mnie potępi. Nie? Więc skrupuły ciężko nazwać wiarą dojrzałą. Tak? Dlatego nazywamy, że skrupuły są chorobą duszy. I teraz, dlaczego ja mówię o tym, że skrupuły są efektem działania złego ducha w człowieku? Ano, dlatego, że efektem skrupułów będzie, uwaga, porzucenie wiary.
Efektem skrupułów będzie porzucenie wiary. Prędzej czy później. To będzie porzucenie wiary. Dlaczego? Bo jeżeli ja ciągle nie mogę się wyspowiadać do końca, mam ciągle wrażenie, że jestem nie do końca wyspowiadany, to w pewnym momencie dochodzę do przekonania, że właściwie to spowiedź nie ma najmniejszego sensu. Bo ona nie jest w stanie dać mi żadnej ulgi. Ja ciągle mam wrażenie swojej grzeszności. Skoro tak, skoro ja jestem ciągle grzeszny, skoro ja nie jestem w stanie dostąpić Bożego miłosierdzia, no to może lepiej tę wiarę porzucić. Mało tego, porzucenie tej wiary będę rozumieć jako wyzwolenie, bo wiara będzie mi się kojarzyć z niewolą. Nie, zobaczcie, że do tego prowadzą, mogą prowadzić i prowadzą skrupuły. Oczywiście, jeżeli teraz pytanie jest, jak ja mogę ze skrupułów wyjść? Tutaj trzeba sobie pewne rzeczy też bardzo jasno ponazywać w zgodzie z nauką Kościoła katolickiego. Spowiedź jest z grzechów ciężkich. Spowiadamy się z grzechów ciężkich. Grzechy lekkie, do których jesteśmy zachęceni, żeby je powiedzieć na spowiedzi, ale uwaga, to jest zachęta, nie obowiązek. One mają nam pomóc, czy ta zachęta ma nam pomóc w uwrażliwieniu naszego sumienia. Co to oznacza? Że jeżeli ja grzechów lekkich nie wypowiem, to ta spowiedź jest ważna. I ta spowiedź elegancko gładzi wszystkie moje grzechy, również te lekkie, nawet jeżeli o nich nie powiem. Co zatem, jeżeli więc ja chcę wyjść ze skrupułów, to powinienem w moim spowiadaniu się ograniczyć się do niezbędnego minimum, czyli mówić tylko o grzechach ciężkich. Grzechy lekkie pomijam, w ogóle o nich nie mówię. Mówię tylko grzechy ciężkie. Jeżeli jest tak, że ja się spowiadam i na przykład wtedy mam problem, no bo zwykle moja spowiedź trwała 20 minut, gdzie ja recytowałem różne grzechy, a teraz mam do powiedzenia jedną, drugą rzecz i tyle. I wszystko we mnie krzyczy, że coś jest nie tak i moja emocjonalność mówi i po prostu moje serce no jest ściśnięte, no to ja, mając tego świadomość, oczywiście nie chodzi o to, żebym swoje sumienie łamał, ale żebym uruchomił swój rozum. Żebym uruchomił swój rozum i zobaczył, co jest tak naprawdę moim grzechem, a z czego ja się powinienem spowiadać, a z czego się nie muszę spowiadać. I muszę mieć świadomość, że ja w tym momencie mam zakwasy sumienia i ja potrzebuję mojemu sumieniu dać lekki odpoczynek, dać mu na oddech, bo ja nie mam obowiązku spowiadać się z grzechów lekkich.
Czyli spowiadam się tylko z grzechów ciężkich. Uwaga, jak się spowiadam z grzechów ciężkich <clears throat> i mówię o okolicznościach grzechu, to mówię tylko o tym, co wpływa na ciężar grzechu. Więc ja nie muszę opisywać dokładnie każdego momentu grzechu, tylko opisuję te okoliczności, które wpływają na ciężar grzechu. Przykład, ktoś się spowiada i mówi, że zgrzeszył w sposób nieczysty. Albo inaczej, że przychodzi mężczyzna i mówi, że przespał się z kobietą. I teraz ja jako spowiednik z tego zdania jeszcze nie wiem, na czym polega ciężar grzechu. Więc powinienem zapytać, czy była to kobieta zamężna? I on mówi mi, tak, była to kobieta zamężna. I to jest konkretna okoliczność w spowiedzi, ponieważ jeżeli ktoś się przespał, mężczyzna przespał się z kobietą, która jest singielką i on jest singlem, no to zgrzeszył nierządem. Natomiast jeżeli się przespał z kobietą zamężną, albo on ma żonę, a ona jest singlem, no to zgrzeszył cudzołóstwem. A to są różne grzechy. Więc okolicznością wcale nie jest to, że on ją uwiódł, że powiedział to czy tamto, albo zrobili to w taki a taki sposób. To nie jest, tak naprawdę księdza zupełnie nie obchodzi. To, co może księdza obchodzić, to są okoliczności, które wpływają na nazwę grzechu. Na to, co to jest za grzech. Te okoliczności księdza obchodzą. Więc nie wszystko, ja nie muszę od Adama i Ewy każdego grzechu opowiadać, jak to wyglądało, co, jak tam. Opisuję tylko okoliczności i tylko te, które wpływają na rozumienie ciężaru tego grzechu. No, na przykład powiedzmy, że spowiadam się z tego, że ukradłem coś z pracy, no to co innego jest powiedzieć, że ukradłem kartkę z ksero, a co innego jest powiedzieć, że zdefraudowałem pieniądze. Nie? To i to jest jakąś formą nieuczciwości. To i to jest w sumie jakąś kradzieżą. No ale umówmy się, ciężar jest zupełnie inny. Więc jak mam skrupuły, no to się spowiadam tylko z grzechów ciężkich. Dobrze jest, ponieważ w skrupułach bardzo często są uruchomione też różne nasze problemy psychiczne, no to dobrze jest też nawiązać kontakt z psychologiem i zobaczyć, co tam jest głębiej, nie? Bo może być tak, że tam jest jakiś gruby problem. I nie ma się co bać psychologa. Ja wiem, że czasami nawet nie wierzę w to, co słyszę. Czasami od niektórych wierzących słyszę, że no Jezus jest moim najlepszym psychologiem, ja zamiast psychologa to idę na pół godziny adoracji.
No to są piękne praktyki pobożnościowe i naprawdę ja wierzę w to, że Pan Jezus nas uzdrawia i robi to na przykład przez pomoc naszych braci i sióstr, którzy mają taką umiejętność rozmawiania z drugą osobą. Więc korzystajmy z tego, co jest nam dane, co ze wszystkich zdolności, które my jako ludzie posiadamy. Kontakt z psychologiem jest czymś dobrym. I on nie jest związany z tym, że ktoś ma za mało wiary. Absolutnie nie. I ostatnią rzeczą w temacie skrupułów, którą chciałem powiedzieć, to jest to, że wytrwałość jest bardzo ważna. Nie? To znaczy, że to nie jest tak, że ja się raz wyspowiadam w taki uporządkowany sposób i już mi przejdzie. No nie, no psychologia jest psychologią, tak? Nasze mechanizmy wewnętrzne są naszymi mechanizmami i czasami jest tak, że trzeba jakby nastawić się na dłuższy proces jakiegoś dojrzewania i dochodzenia do jakiejś równowagi i harmonii ze sobą. To w temacie skrupułów. I